Czym są i w jaki sposób powstają leki homeopatyczne? Czy ich działanie to zwykły efekt placebo? I czy w takim razie mogą komuś zaszkodzić? Dlaczego niektóre z nich są dostępne tylko na receptę? Na te i wiele innych pytań odpowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Gdzie po lek kropka p l. Kupuj w aptekach z dostawą lub odbiorem.
Cześć, z tej strony Małgorzata Bekier, jestem farmaceutką, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. Jeśli interesuje Was tematyka zdrowia i leków, to zasubskrybujcie nasz kanał. A ja przechodzę do dzisiejszego tematu, czyli homeopatii. Chciałabym, żeby ten film pomógł Wam zrozumieć, czym są, a czym nie są leki homeopatyczne, tak byście potrafili świadomie, samodzielnie decydować o tym, czy warto je stosować. Warto zacząć od tego, że leki homeopatyczne to inna kategoria niż leki dostępne na receptę lub bez recepty, jak na przykład paracetamol na ból głowy. Dlaczego lek homeopatyczny nazywany jest lekiem, a nie produktem czy środkiem homeopatycznym, skoro, jak się okaże, uwaga spoiler, w obecnym rozumieniu medycyny z leczeniem mają niewiele wspólnego? Nazewnictwo, definicje, warunki wprowadzenia na rynek określa prawo farmaceutyczne, a mówi ono, że produktem leczniczym homeopatycznym jest produkt leczniczy wytworzony z homeopatycznych substancji pierwotnych lub ich mieszanin, zgodnie z homeopatyczną procedurą wytwarzania. To w takim razie warto, abyśmy zapoznali się z wytwarzaniem tego typu produktów. Na jakich zasadach oparta jest homeopatia? Homeopatia to system medyczny opracowany przez lekarza Samuela Hahnemanna w Niemczech ponad dwieście lat temu, czyli w czasach, gdy nie było chociażby antybiotyków. Opiera się na kilku głównych teoriach. Pierwsza, podobne leczy podobne, to pogląd mówiący, że chorobę można wyleczyć za pomocą substancji, która wywołuje podobne objawy u zdrowych ludzi. Czyli dla zobrazowania, jeśli kofeina wywołuje u ludzi ból głowy, to w przypadku bólu głowy powinnam go leczyć właśnie kofeiną, ale w o wiele mniejszym stężeniu. Prawo minimalnej dawki to założenie, że im mniejsza dawka leku, tym większa jego skuteczność, czyli nawiązując do wspomnianej kofeiny, na ból głowy, jeśli chcę, by działała silniej, muszę ją rozcieńczyć. Zresztą ta kawa nie jest też tutaj taka przypadkowa, bo na rynku jest homeopatyczny preparat, który zawiera właśnie silnie rozcieńczoną kawę i wskazany jest do stosowania w zaburzeniach snu i stanach wzmożonego napięcia nerwowego. Jest jeszcze jedna kwestia, a w zasadzie trzecia zasada, na której opiera się współczesna homeopatia, a mianowicie jest to pamięć wody. O co chodzi? Wiele produktów homeopatycznych jest tak rozcieńczonych, że niektóre z nich mogą nie zawierać ani jednej cząsteczki substancji aktywnej. Efekty lecznicze takich środków poza efektem placebo są obecnie sprzeczne z podstawowymi prawami fizyki. I wspomniana pamięć wody Ma powodować trwałe zmiany roztworu, w którym była rozpuszczona dana substancja. Nie ma jednak zweryfikowanych obserwacji ani praw natury potwierdzających to zjawisko. I może to dobrze, bo mogłoby to oznaczać, że woda z kranu pamiętałaby o tym, że jeszcze niedawno była wodą w toalecie sąsiada. Samo rozcieńczanie powinno być też połączone z odpowiednim wytrząsaniem naczynia z roztworem, podczas którego zachodzi tak zwane dynamizowanie. Według zasad przygotowywania leków homeopatycznych to właśnie wtedy roztwór nabiera specjalnych właściwości leczniczych. Wspomniane rozcieńczenia są chyba jedną z najbardziej kontrowersyjnych kwestii leków homeopatycznych, więc postaram się krótko wyjaśnić, o jakich wartościach tutaj w ogóle mówimy. Jeśli zerkniecie na przykładowe produkty homeopatyczne, to przy wymienionych składnikach zobaczycie oznaczenia złożone z cyfry i litery, jak na przykład D sześć, D dwanaście, C piętnaście, dwieście K czy L M sześć. Mówią one o tak zwanej potencji homeopatycznej, która określa właśnie stopień rozcieńczenia środka homeopatycznego. Litery nawiązują do konkretnej skali rozcieńczenia, a cyfry do krotności tego rozcieńczenia. Dla przykładu skala C to skala rozcieńczenia o sto na każdym kroku, co oznacza, że substancja z oznaczeniem dwa C wymaga, by została ona rozcieńczona w stosunku jeden do stu, a następnie część tego roztworu ponownie została rozcieńczona w stosunku jeden do stu. Spowoduje to powstanie rozcieńczenia jeden do dziesięciu tysięcy, czyli w preparacie pozostanie jedna dziesiąta procenta pierwotnej substancji. Analogicznie sześć C powtarza wspomniany wcześniej proces sześciokrotnie, co skutkuje rozcieńczeniem wyjściowego roztworu o dziesięć do minus dwunastej, czyli w takim roztworze jedna na bilion części może zawierać substancję czynną, czyli bardzo, bardzo małe jest prawdopodobieństwo jej zażycia. Jakie rozcieńczenia możemy znaleźć w dostępnych w Polsce preparatach homeopatycznych? Weźmy jako przykład popularny środek na objawy przeziębienia i grypy, który, jak informuje producent, zawiera ekstrakt z wątroby i serca kaczki Anas barbariae, ale z dopiskiem dwieście K. Co dokładnie oznacza w tym przypadku dwieście K? Jednym słowem, tak duże rozcieńczenie, że w zasadzie można uznać, że nie znajdziemy tam ani jednego atomu substancji zawartych w ekstrakcie. Prześledźmy może krok po kroku powstawanie tego leku. Upłynniamy serce i wątrobę kaczki. Jedną część takiego roztworu łączymy z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma częściami rozpuszczalnika, wytrząsamy i mamy rozcieńczenie jeden K. Próbówkę opróżniamy poprzez zasysanie, bo podstawą rozcieńczenia jest to, co zostaje na ściankach po opróżnieniu naczynia. Do tej opróżnionej fiolki ponownie wlewamy wodę, wytrząsamy. Mamy dwa K. W przypadku przygotowywania roztworu dwieście K taką czynność powtórzono dwieście razy, co miałoby dać jego stężenie o wartości sto do potęgi minus czterysta. Uznaje się, że według obecnych praw chemii i fizyki tak rozcieńczony roztwór nie zawiera ani jednego atomu substancji czynnej. Jak czytamy w charakterystyce, finalnie jeden gram granulek zawiera zero przecinek osiemdziesiąt pięć grama sacharozy i zero przecinek piętnaście grama laktozy, czyli po prostu jeden gram cukru, który został nasączony wodą, która pamiętała o tym, że miała kiedyś kontakt z ekstraktem z serca i wątroby kaczki. Woda oczywiście musi zostać odparowana, żeby produkt miał postać suchych granulek, więc podejrzewam, że przekazała po prostu swoją pamięć właśnie tym granulkom. A dlaczego akurat z kaczki? Wyjaśnienie znalazłam w reportażu Łukasza Lamży, opublikowanym w dwa tysiące osiemnastym roku na łamach magazynu Pismo. Otóż w skrócie, w trakcie epidemii grypy Hiszpanki w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku francuski lekarz zaobserwował gatunek migrujących kaczek, które nie zachorowały na grypę. Po pewnym czasie odkrył w wątrobie kaczki oscylującą bakterię, która miałaby odpowiadać za grypę hiszpankę. Teraz oczywiście wiemy, że grypę wywołują wirusy. Tak czy siak, właśnie stąd podejrzenie, że podroby z kaczki miałyby leczyć objawy właśnie grypopodobne. Tak. I w związku z tym dziś osobom z przeziębieniem nadal może być podawany preparat właśnie z serca i wątroby kaczki. Zerknijmy na składy innych produktów dostępnych na polskim rynku. W preparacie na bolesne ząbkowanie u niemowląt mamy rumianek dziewięć C H, czyli dziesięć do potęgi minus osiemnastej, a więc rumianek stanowi jedną część na trylion części wody. Oraz mamy jeszcze dwa inne składniki roślinne, szkarłatkę i rzewień, oba w potencji pięć C H, czyli rozcieńczenie jeden do stu, przeprowadzone pięciokrotnie, co daje stężenie dziesięć do potęgi minus dziesiątej. Jak możecie zauważyć, akurat ten preparat, jak wiele innych produktów homeopatycznych, opiera się o składniki roślinne. W związku z tym często spotykam się z takim myleniem homeopatii z ziołolecznictwem czy fitoterapią. Składniki roślinne jak najbardziej zawierają różne substancje aktywne, jednak ziołolecznictwo nie bazuje na takim rozcieńczaniu ekstraktów czy na pamięci wody. Jest to całkiem inna sprawa i nie należy tego mylić. Omówmy jeszcze inny przykład. Tym razem Was zaskoczę, bo będzie to preparat homeopatyczny, ale dostępny tylko na receptę. Co więcej, w przeciwieństwie do zwykłych leków, dawki produktów homeopatycznych dostępnych na receptę są niższe niż tych dostępnych bez recepty. I jak tłumaczą homeopaci, preparaty w bardzo dużych rozcieńczeniach przeznaczone są do długotrwałej terapii, dlatego powinny być zawsze przepisywane przez lekarza i nie mogą być wydawane bez recepty. Poza tym produkty lecznicze homeopatyczne, które są zarejestrowane bez wskazań do stosowania, powinny być na receptę, ponieważ tylko lekarz może zdecydować, kiedy je stosować. Ciekawy skład, bo mamy tutaj na przykład lewotyroksynę, czyli popularny lek na niedoczynność tarczycy. Tutaj jest jednak rozcieńczona do stężenia dziesięć do potęgi minus dwunastej, co oznacza stężenie zero przecinek zero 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 jeden, czyli jedna bilionowa część roztworu to lewotyroksyna. W sumie nie wiem, czy nadal jest to definiowane jako roztwór. Co na to wszystko nauka? Według obecnie znanych praw chemii, fizyki, farmakologii ciężko wykazać, by homeopatia miała prawo działać. Kompleksowa ocena dowodów z dwa tysiące piętnastego roku przeprowadzona przez Australijską Narodową Radę do Spraw Zdrowia i Badań Medycznych wykazała, że nie ma wiarygodnych dowodów na to, że homeopatia jest skuteczna w przypadku jakiegokolwiek stanu zdrowia. Na łamach The Lancet został również opublikowany komentarz redakcji czasopisma, że mimo wielu lat badań nadal nie ma dowodów na skuteczność tego typu terapii. Poza tym w wielu przypadkach niemożliwe jest ustalenie mechanizmu działania danego leku, bo finalny produkt nie zawiera oznaczalnej ilości substancji czynnej. Okej, ale co jeśli ktoś z Was mi powie, a mi pomogło? Co z efektem placebo? Warto zaznaczyć, że placebo nie jest tym samym co homeopatia. Placebo to substancja lub działanie obojętne, nie mające wpływu na stan zdrowia pacjenta, ale podawane choremu jako rzekoma terapia. Chory oczywiście nie wie, że to, co zastosowano, nie jest prawdziwym leczeniem, ale wszystko inne, na przykład wygląd, smak tabletki, jest takie samo jak w rzeczywistej terapii. Przygotowując placebo nie rozcieńczamy danej substancji, więc jest to jedna z różnic. Krytycy homeopatii mogą uznać, że w obu przypadkach finalnie nie ma substancji czynnej, więc homeopatia jest placebo. Jednak z mojej perspektywy to bardziej złożony i kontrowersyjny temat, bo jak wiemy, placebo w swoim założeniu ma pewną skuteczność, a więc porównując homeopatię do placebo nie możemy powiedzieć, że nie jest skuteczna. Na tej podstawie można spotkać się z twierdzeniami i praktykami przepisywania właśnie homeopatii po to, by wywołać po prostu efekt placebo. Przecież skoro może pomóc, a nie zaszkodzi, no to czemu nie? No właśnie, czy homeopatia w takim razie na pewno nie zaszkodzi? Popularnym mitem jest to, że homeopatia nie powoduje działań niepożądanych i nie może zaszkodzić. Tymczasem są rzadkie przypadki, tak, mnie też to zdziwiło, wystąpienia skutków ubocznych po zastosowaniu homeopatii. W bardzo małym, ale jednak przeglądzie z dwa tysiące trzynastego roku autorzy stwierdzili, że są dowody na to, by homeopatia mogła potencjalnie szkodzić pacjentom, zarówno w ten sposób bezpośredni, czyli powodując na przykład uczulenia czy zatrucia, jak i w sposób oczywiście pośredni, opóźniając na przykład prawidłowe według medycyny opartej na dowodach leczenie. Zresztą sam producent jednego z leków wymienia wystąpienie tak zwanego wstępnego pogorszenia, ale też działania niepożądane, Jednak nie podaje, czy są one częste, czy rzadkie, jak to ma miejsce zwykle w przypadku tak zwanych zwykłych leków. Od wielu lat stanowisko nauki co do homeopatii się nie zmienia, a jednak studiując na uczelni medycznej na kierunku farmacja, miałam zajęcia poświęcone właśnie lekom homeopatycznym. Podejrzewam, że gdy już wiecie, o co z tą homeopatią chodzi, no to możecie być teraz nieco zdziwieni. Skąd znalazła się ona w moim planie zajęć? No cóż, w obowiązujących standardach kształcenia do zawodu farmaceuty znajduje się zapis, że absolwent studiów zna i rozumie zasady sporządzania preparatów homeopatycznych. Także niewiele tutaj muszę dodawać. Zerknęłam jeszcze na aktualny plan zajęć jednego z przedmiotów obecnego rocznika na mojej uczelni i faktycznie nadal w planie są seminaria z homeopatii. Ale wracając jeszcze do działania lub niedziałania homeopatii i reportażu z magazynu Pismo. Czy leki homeopatyczne faktycznie nie mają udokumentowanego działania? I to jest ciekawa kwestia, bo w odróżnieniu od pozostałych leków obecnie część leków homeopatycznych podlega uproszczonej procedurze dopuszczenia do obrotu i nie wymaga przedstawiania przez producenta dowodów skuteczności terapeutycznej. Oznacza to, że producent nie musi przedstawiać wyników badań, które wskazywałyby, że stosowanie danej substancji w określonej dawce dało jakiejś grupie pacjentów określone korzyści, na przykład zniwelowało określone objawy, na przykład wspomniany ból głowy. Produkty lecznicze homeopatyczne określone w ustępie pierwszym i czwartym nie wymagają dowodów skuteczności terapeutycznej, ale tylko te określone w ustępie pierwszym i czwartym, a to oznacza, że są to te, które między innymi nie zawierają wskazań do stosowania. Wiele produktów homeopatycznych ma określone wskazania, więc musiało też przedstawić taką dokumentację. Gdzie ona w takim razie jest? Jak zauważył dziennikarz Łukasz Lamża, obowiązek publikacji takich dokumentów dotyczy produktów leczniczych dopuszczonych do obrotu od dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące trzynastego roku, a wiele obecnych na rynku produktów homeopatycznych zostało dopuszczonych do obrotu przed tą datą, co bardzo utrudnia znalezienie publikacji, badań, które miałyby potwierdzić ich skuteczność. Inną, ale też ciekawą sprawą jest to, że często pewną ulgę mogą przynieść same substancje pomocnicze. Na przykład substancje pomocnicze homeopatycznej maści na hemoroidy to między innymi gliceryna i wazelina, które mogą powlekać, nawilżyć podrażnioną śluzówkę i w pewnym sensie przynieść ulgę. Innym przykładem są syropy na suchy kaszel, które jako substancję pomocniczą zawierają sacharozę, po prostu cukier, który również może powlekać gardło i w pewnym stopniu przynieść ulgę w kaszlu, szczególnie jeśli związany jest on również właśnie z suchością i podrażnieniem gardła. Nauka uważa, że homeopatia nie ma prawa działać i nie ma dla niej miejsca w medycynie. Z drugiej strony nadal można spotkać wielu jej zwolenników, czasami również wśród samych medyków. Wiemy, że Rozcieńczenia składników w niektórych preparatach są na tyle duże, że trudno może być znaleźć w nich cząsteczki substancji aktywnej. Natomiast nadal można taki preparat kupić w aptece, a studenci farmacji na uczelniach medycznych wciąż w swoim planie mają zajęcia poświęcone homeopatii. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wyjaśnił Wam, na jakich zasadach bazuje homeopatia, jaki obecnie jest stan wiedzy na jej temat i będziecie mogli świadomie ocenić, czy warto ją stosować, czy nie. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam do komentowania. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!